Ej, nie pamiętam, żebyśmy to oglądali. Ekipa Minecraft piosenka. Może ja? No ja generalnie na swoim, w swoim wolnym czasie oglądam takie rzeczy. Czekaj, dobra. Jakby my to chyba kliknęliśmy i czat mi powiedział, żeby tego nie oglądać czy coś.
Na, na P W ci wysłałem.
Okej. Czy to jest jakieś porno?
Nie, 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 nie.
Klikam. Ale że na czacie się otworzyło? Ty, jakieś pojedynki, potyczki. Dobra, czat, lecimy.
To, to, to jest pols polska gierka.
Kiedy to wyszło? piętnastego marca.
W tym roku.
Którego mamy marca?
Dzięki za suba.
Już mamy kwiecień. To miesiąc. siedemset k pogu?
Ale że czternaście lat świetny Hezron Love?
Dionizos!
Całą noc gramy sobie ze mną skład. To nasz rok, sztywne gity, to jest gang. Całą noc gramy sobie ze mną skład. To nasz rok, sztywne gity, to jest gang.
Nie żyjesz w symulacji, bo dalej jesteś okrągły.
Całą noc lecimy, bo
Co nie zmienia faktu, że nadal jesteś super K C.
Czat. Diables, ile ja ważę?
dziewięćdziesiąt osiem.
No nie. <laughs> Czemu akurat dziewięćdziesiąt osiem?
Nie chciałem cię obrazić trzycyfrową liczbą.
A, no bez kitu, dziewięćdziesiąt osiem. <laughs>
czasu brak, to nasz rok. Sztywne gity number one, ej. Gitów gang, gitów gang,
Gitów Gang! A kto jest w Gitów Gang? Jest Nexe. Jest Miki.
Tak.
Jest mm, Lisu.
Leso?
gitów, gitów gang.
Gramy na tych samych falach, jak gitów tu niosę na barach. Zawsze top jeden w tabeli, nie martw się, bo to się nigdy nie zmieni. Nieważne C S czy Minecraft, zagramy wszystko, w co będzie grał gang.
W opisie.
Pytasz, czy jestem już prosem? Sam się przekonasz za te kilka lat.
Hejterzy życzą upadku, co drugi patrzy w kiermanę.
Naprawdę tyle osób.
Mnie to nie rusza, typeczku, moje ambicje są niepowstrzymane. Szamię ich niczym lasagne, pora załadować mannę. Razem z gitami gramy nad ranem, dopiero szósta, więc grać można dalej, ej.
Znowu gramy z gitami, nikt wielki nie lami. Wszyscy są ogrywani, razem zawsze wygramy.
Kto to jest?
Każdy tutaj jest szefem, same znajome twarze. Pytasz, kim są giciory, to fabryka
Kuki? Przecież Kuki tak nie brzmi!
Wiesz, że
mocarnych wrażeń.
Chyba, że robi taki głos. <laughs> No, no trzeba, no przecież wiem, jak Kuki ma normalny głos, nie jakiś taki...
Razem zawsze wygramy. Każdy tutaj jest szefem, same znajome twarze.
Nie, no chyba, że tak specjalnie.
Pytasz, kim są giciory, to fabryka mocarnych wrażeń.
Wiesz, że kocham sztywne gity, nasze gierki, nasze mity, nasze skiny, nasze winy, nasze kłótnie i rozkminy, ej. Czy, czy, czy store, ciuszki, że o ja pierdolę, ciuchy zrobione z bawełny, karton był już pełny, więc kupuj, dołącz do gitów.
Więc kupuj, dołącz do gitów, to się nie rymowało.
Całą noc gramy sobie ze mną skład.
To nasz rok, sztywne gity, to jest gang. Całą noc gramy sobie ze mną skład. To nasz rok, sztywne gity, to jest gang. Całą noc lecimy.
Dobra, ja tutaj mam pog u pomysł. Jak już robimy piosenkę, nie wiem, dla, ale to przynajmniej dla mnie jest zawsze tak.
Oho.
Jak widzę teledyski z Minecrafta, mam wrażenie, że oglądam Vito Minecraft. Tu mógłby być zawalisty teledysk mocny, po prostu go G T A Online, wjeżdżacie w fury i robicie teledysk w grze, ale w G T A, jeździcie Lambo po ciemnym mieście, jakieś eksplozje w tle, bo to machanie łapką w tym pieprzonym kwadratowym świecie.
Gramy sobie ze mną skład.
No ja pierdzielę już Vito Minecraft.
To nasz rok, sztywne gity, to jest gang.
To kiedy robimy ten teledysk?
Całą noc lecimy, bo czasu brak.
I piosenkę?
Ale to tylko na przyszłość, sugestia.
To nasz
Chyba że ktoś, no bo to jest Minecraft piosenka, no nie? Czy ten Minecraft wszędzie, no, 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 mów, mów, mów.
rok.
A ty serio chciałeś w to R P grać teraz jakieś? Na którymś z serwerów?
Nie.
A.
Znaczy tak, chcę, ale to nie ma sensu.
A.
Sztywne gity number one, ej.
To co ty będziesz do czerwca robił?
Gitów gang.
Do czerwca co będziemy robić? No jak to?
No.
Od jutra liga, pierwsza gra, potem szachy.
Ej, ja powiem ci tak, ty w ligę byś nie wytrzymał cztery godziny, jak, jak ma być cztery, no nie?
No. Przecież ja grałem w ligę kilka lat, nie ucz ojca dzieci robić.
Do, dokładnie, grałeś kilka lat temu.
No.
To jest to, jest to. To grałeś kilka lat temu.
Taka sama, taka sama szmaciarska gra, ludzie tak samo toksyczni i tak samo chcesz ich wszystkich zwyzywać, a najlepiej im nóżki poobcinać. No ale, no właśnie.
<laughs> Co?
<laughs> No in game, in game, in game.
Co? Ciekaw jestem, jakbyś, jak byś miał teraz rangę.
Tu jest jakiś dzwonek, ja mam wrażenie, jakby co chwilę mi coś dzwoniło, w sensie drzwi mi dzwoniły. Gitów gang, o! Kto teraz wjeżdża?
Nieważne jaka gra, Fortnite czy Uno, czy też Among Us.
<laughs> O, Miki!
Robimy dymy, taki mamy vibe. Mamy las, mamy ten klimat. Giciory są jak drużyna, więc nic już nie zatrzyma nas.
Sztywne giciory, to u nas są takie hiciory. Ciągle zadymka na platformie Twitch, a obok mnie git i git i git i guzik też jest. Chociaż to zwierz, rośniemy w górę, nie rośniemy wszerz. W słuchawkach beat, to nie jest mit. Sztywne giciory są sztywne i git.
Okej.
To prosta jest sprawa, fajna zabawa, wszyscy na czacie, papoga i brawa. Spełniamy cele, wchodzimy tu z buta, nie stopujemy, nowoczesna sztuka, to nasza grupa. Dobre mordeczki, łączymy się jak cząsteczki. Każdy prawdziwy, niepotrzebne teczki, to szczera prawda, nie żadne bajeczki, wierz mi.
Sztywne gity bada ziomów, z nimi najlepiej się czuję. Do jazdy używam torów, kiedyś uzbieram na furę. Nexe pożyczy Passata, spajeruję jakąś rurę. Z nimi nawet mogę latać i przeniosę każdą górę, bo
Okay.
Całą noc gramy sobie ze mną skład.
Pogu, Karolex, to duchy były.
To nasz rok, sztywne gity, to jest gang.
Ale cholernie długie, czat.
Całą noc gramy sobie ze mną skład. To nasz rok, sztywne gity, to jest gang.
Aha.
Całą noc lecimy, bo czasu brak. To nasz rok.
Steve the Gity number one, ej. Gitów gang, Gitów gang, Gitów gang,
Gitów gang!
Gitów gang, Gitów gang.
Kubox to montował B T W X D D.
No nie gadaj. Gdzie? Ej, Diables, wyrzucamy Kuboksa z chłopaków. Bez kitu, teledysk Kubox.
No nigdy nie był w chłopakach.
No właśnie. <laughs> Przypadek?
Nie muszę być chudy, by się tak czuć. Nie muszą pytać, by mówił jak z nut. Nieważne, jaki mam teraz mood, wchodzę do klubu i widzę cię tu. Nie idziemy w dół, idziemy szeroko. White people happy, ty puszczasz mi oko. Podchodzę pierwszy niczym gentleman.
Ty, V G Z będzie wujkiem Łukim.
Wtedy się budzę znowu sen.
Zobacz jak wjeżdża lisu, włosy
Prawda?
Ewron Live?
krem z tiramisu. Nas niewiele tu różni, gonimy sny, nie chodząc do szkółki, yeah.
Lisu. A dobra, bo jeszcze Murciks.
Wbijaj na stream, bombę chilluje. Gram sobie w gry, nikt nie cheatuje.
Dextin.
Nawet Miki, nie wciskaj kitu. On jest legit, zapytaj kitu.
Zaczynaliśmy od podstaw, każdy miał pasję i chęci. Lepiej zapamiętaj sobie tę chwilę, za kilka lat będziemy tu pierwsi. Od losu nikt nic nie dostał, to wszystko to ciężka praca, to jest nasz gang. Pozdrawiam z Twitcha, zostaw subika dla sztywnego gita.
Przynajmniej carry na końcu, nie?
<laughs> Wyklaczował.
Game Squad, dziękuję bardzo.
Hype Pop.
O, i nagle patrz, co masz drugie. Ej, dobrze mam kogoś utalentowanego, nie? Wokalnie i ogólnie muzycznie.
Mm.
Dobrze. Patrzcie, mamy mnie, wizjonera.
Zawsze może nas na prosto wyprowadzić.
Mamy Diablesa, Alvaro. Mamy Torka, utalentowanego muzycznie. No i Blachę, nie?